Cześć moi drodzy, z tej strony Szymon Dudkiewicz, przewodnik po Łodzi. Zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda Urząd Marszałka Województwa i Sejmiku Wojewódzkiego? Zapraszam dzisiaj do środka tego budynku. Chodźcie. Budynek wzniesiony między 1910 a 1911 rokiem. Autorem był Wilhelm Martens. Obiekt prezentuje wczesny modernizm. Zachowało się wiele oryginalnych sztukaterii, mebli. Dawniej mieścił się tu bank, stąd liczne sejfy, chociaż w środku nic nie ma, bo kasiarz już je otworzył, tak, prawdziwe, zatrudniony przez urząd. Zachowała się oryginalna szatnia i toaleta. W tej ostatniej ciężko jednak o prywatność. Budynek przeszedł gruntowną renowację dzięki doinwestowaniu przez Urząd Sejmiku Województwa. Dzisiaj działa tu Sejmik Województwa Łódzkiego. Dziękuję panu Grzegorzowi Gawlikowi, który w imieniu Sejmiku Województwa udostępnił mi możliwość zajrzenia do środka budynku.